dwa tysiące piętnasty rok. Zaczęliśmy współpracę z trzecią grupą poszukiwawczo-ratowniczą na Balicach. My zajmowaliśmy się poszukiwaniami na ziemi osób zaginionych. Oni zajmują się poszukiwaniami statków powietrznych i również osób zaginionych, ale z powietrza, wykorzystując do tego celu śmigłowce. Śmigłowce w tej chwili Mi osiem, wtedy jeszcze Mi dwa i są w strukturach właśnie A S A R w Polsce.
Kapitan Sylwester Kanadys, trzecia grupa poszukiwawczo-ratownicza Kraków-Balice. Jestem pilotem tego oto śmigłowca. Jest to śmigłowiec Mi osiem, duży śmigłowiec transportowy eksploatowany w siłach zbrojnych R P. Tutaj w trzeciej grupie na tym śmigłowcu pełnimy dyżury w systemie A S A R. Jest to duży śmigłowiec, jak już powiedziałem, dwa silniki o mocy tysiąc pięćset koni, ilość paliwa dwa tysiące sześćset piętnaście litrów, czas lotu dwa, dwie godziny czterdzieści minut. Współpracujemy ze Strażą O S P Wieprz, przewodnikami psów ratowniczych, aby tutaj w tym systemie Państwowego Ratownictwa Medycznego zaistnieć pozytywnie, to znaczy, żeby w przyszłości realnej akcji, kiedy będzie transport psów do gruzowisk, do zawalisk, gdzie będzie potrzebne przeszukanie, ten czas się skrócił do minimum. Celem naszych treningów jest to, aby bezpieczeństwo w państwowym systemie ratownictwa medycznego było jak najwyższe, ponieważ to są ludzie, którzy mogą być użyci do realnej akcji gruzowiskowej, a czas transportu do takiego zdarzenia jest bardzo, bardzo kluczowym czynnikiem.
Treningi obcowania ze śmigłowcami różnego typu dają możliwości oswajania psa i przewodnika, by układ nerwowy całego zespołu e, bardzo szybko wracał do stanu, w którym będą mogli e, w realnych działaniach mm, być skuteczni w ratowaniu e, życia ludzkiego.
Dzień dobry, nazywam się Wiesław Jastrzębski, kapitan rezerwy pilot. Znajdujemy się na krakowskich Balicach w trzeciej grupie poszukiwawczo-ratowniczej. Dzisiejszy trening ma na celu socjalizację gatunkową i międzygatunkową przy śmigłowcach w obrębie pracy śmigłowca pracującego. Na tym śmigłowcu miałem nalatane około tysiąc dwieście godzin. Dzisiejsze warunki, jakie panowały na, panują na lotnisku, jest to y, pełne zachmurzenie, y, widzialności około pięciu do siedmiu kilometrów, spadające y, do poniżej pięciu. Bardzo fajna pokrywa śnieżna, gdzie rzadko mamy z taką pokrywą śnieżną do czynienia i musimy przyzwyczaić psa, że to, co z boku y, fruwa, to za tym się nie biega. Ważniejszy jest śmigłowiec i człowiek.
Trudność dla psa w obcowaniu ze śmigłowcem to podmuch, to hałas, to zapach, to coś, co wywołuje w przewodniku wysokie emocje. Dlatego też mm, mamy autorski program oswajania psów ratowniczych z przestrzenią pracy śmigłowca yy, z, i z transportem wewnątrz. Na początku oczywiście robimy to na sucho, kiedy śmigłowiec stoi, natomiast później już dalsze elementy są wykonywane w momencie, kiedy śmigłowiec jest w pracy i, i później już zespół lata tym śmigłowcem. Od ponad siedmiu lat wyprzedzamy przyszłość, dlatego szkolimy się, szkolimy psy ratownicze do sytuacji, kiedy będziemy transportowani na miejsce akcji właśnie przy pomocy śmigłowca, by później zespół był gotowy do podjęcia działań poszukiwawczo-ratowniczych.
Wejścia do łącznika, załadowanie, wyładowanie, przerwa i to samo, nie? W międzyczasie idziecie z Stechalem jest łatwiej. I włączamy światełka. Rescue sześć pięć sześć, Kraków koordynacja. Informacja Foxtrot, pas w użyciu dwa pięć, wiaterek dwieście dwadzieścia dwa węzły. Yy, yy, macie zgodę na uruchomienie. Yy, ciśnienie dziesięć siedemnaście.
Ciśnienie dziesięć siedemnaście, pas w użyciu dwa pięć i mamy zgodę na uruchomienie Rescue sześć pięć sześć.